Szczęście w nieszczęściu. Dobrze, że się nie zajęła ta drewniana rama, bo... O, było. Jest. No i mamy pierścioneczek. Witam Was w kolejnym odcinku. Dawid z tej strony. Melduję Wam się pochylony. <laughs> Melduję Wam się z Głębinowa. No i co? Łapiemy za detektor dzisiaj wspólnie z Michałem i widzimy się już na plaży, także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Nie no, siteczko masz...
Ale tak nie będę go brał.
Nie?
Nie wezmę szpadel, kurde. Jak ci będzie głębiej, kurde, ja mam pointera chińskiego. W plecach może wezmę, na te twoje graty też, dorzucę coś.
Made in Radom. Zupki chińskie są z Radomia.
Weźmiemy szpadel, jakby coś było głębiej. Czy nie straszymy szpadlem?
Nie wolno kopać dziur powyżej 14 mm. Tutaj na plaży jest taki obowiązek, no.
Szpadel chowam.
Ja żartuję, co ty mi? <laughs>
Kurwa, to ja nie wiem co, biorę tego.
Stary, 14 mm to jest niecałe 1,5 centymetra.
Nie.
<laughs> No ale
No dobra, udało ci się.
udało mi się, no. Chociaż raz coś. <laughs> Nasiane tych boi jak mrówków. Ale widoki są naprawdę przepiękne. Dobra, łapię za detektor i sprawdzam brzeg jeziora. W sicie pierwszy sygnał, zaraz sprawdzimy. Woda może nie jest kryształ, ale byłem tutaj latem i no, oczyściła się ta woda, bo była tragedia. Witamy nad polskim jeziorem. <laughs> Zawleczka. I tego dzisiaj będzie tutaj naprawdę dużo, ale jest mnóstwo sygnałów. Zobaczymy, co dzień przyniesie. Do kolejnego dołeczka. Wykopane i coś mi się zasrebrzyło w sitku. <laughs> Myślałem, że jakiś kolczyk. Ops. Piękny sygnał. Ja bym obstawiał 2 złote albo korek aluminiowy.
No szukaj. O, było. Jest. No i mamy pierścioneczek. <laughs> Na żywo jeszcze. Michał, pierścionek na żywo. <laughs> Zobaczę, czy sreberko, ale drobny, piękny. No cudo. <laughs> Fajnie. Nie wiem, czy to czasem strasznie lekkie. Słuchajcie, zaraz wam z bliska pokażę, jak ten pierścionek wygląda, ale mnóstwo fajnych detali. No i co? Plaża niby przechodzona po sezonie, a jednak przy odrobinie szczęścia można jeszcze coś fajnego znaleźć. Nie ma miejsc przechodzonych. <laughs> Baja. Nie ma żadnych punc. Bardzo lekkie. Podejrzewam, że może z aluminium, ale może to nawet nie pierścionek, no. Tylko z jakiejś latarki może na przykład końcówka. <laughs> Ciężko mi powiedzieć, bo to troszkę małe. Nie wiem, co mam tak naprawdę myśleć. Zostawmy to tak, że znalazłem pierścionek. <laughs> Może tak być. Nieważne. <laughs> Szukam dalej, do kolejnego. Nie wszystko wam nagrałem, bo leciał live. No i co? Pokaż. Elegancko, zobaczcie.
Co ludzie potrafią zostawić gwoździe.
Dobry uczynek dzisiaj zrobiłeś, naprawdę. I 20 groszy mu wpadło, a mi pofarciło, bo wam nie nagrałem. Nie wiem, czy jakieś monety w ogóle nagrywałem. Dwie złotóweczki na live to leciało. Baja, tylko taki sygnał dają te złotówki jak kapsel. I to w końcu nie wiem, czy to jest... Co to jest? Możecie pisać w komentarzach. I tyle śmieciuchów. Chłopie, może żubra jakiegoś bym trafił. Pokaż trop dalej. Tu nie widać. Trop dalej, ale by było, jakbym trafił ten <laughs> na żywo. Dobra, śmieciuchy standardowo, pogoda się zmieniła. Zaczyna kropić, także zwijamy się. Przepiękne miejsce dla sportu, sobie wyskoczyć na chwilę. No nie ma nic lepszego.
Szczęście w nieszczęściu. Dobrze, że się nie zajęła ta drewniana rama, bo ogień mógł przenieść się do środka, a jak widać drewutnia jest pełna po brzegi i mogło być naprawdę nieciekawie. Taka smuga została. Tutaj jeszcze wczoraj stały przy tej ścianie 3 śmietniki. Nie zostało z nich nic. Tylko ten skółek, ta metalowa podstawa i to tak naprawdę tyle. A najlepsze jest to, że przespaliśmy całe to wydarzenie. Mam kampera postawionego, zasłaniam okno od salonu. Tato było o 4 w nocy, dokładał do kominka i mówi, że nic nie było widać. Nad ranem ktoś przyszedł kupić miód i zapytał, co się tak tli na podwórku, <laughs> a już była końcówka, bo niewiele z tych śmietników zostało, więc dogasili tylko. Dobrze, że się nic nie stało i że ta drewutnia i te śmietniki są oddalone od domu i od jakichkolwiek zabudowań. Taka niespodzianka rano. Kilka dni temu wleciał materiał o sprzedaży kampera i renowacji stodoły. Nie spodziewałem się tak ogromnej aktywności. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, słowa wsparcia, Waszą aktywność. Są również też komentarze i wiadomości, że zbyt dużo zmieniam takich gruntownych, podejmuję decyzji w ostatnich kilku miesiącach. Osobiście uważam, że są to słuszne decyzje i że dużo się dzieje i dobrze, że dużo się dzieje, bo nie ukrywam też, że przez jakiś czas pomagało mi to nie myśleć o pewnych rzeczach. Dlatego uciekałem w stronę budowy kamperów, dlatego <clears throat> powstała nowa gobliniarnia, nowy garaż i nie mam tak naprawdę sobie nic do zarzucenia. Pewne rzeczy mogłyby wyglądać, sytuację troszeczkę inaczej. Jak każdy popełniam błędy, uczę się tego wszystkiego. Miałem marzenie, żeby mieć kampera, pomimo tego, że przez kilka tygodni wstawiłem tutaj tylko kołpaki, nie potrafiłem sobie z tym poradzić i może nie zbudowałem tego kampera własnymi rękami, bo z ręką na sercu przyznaję, że gdyby nie Marek, to myślę, że ten kamper w ogóle by go nie było, ale jeździłem, wynajmowałem motele, uczyłem się od Marka, poświęcałem czas na to, żeby nałapać tej wiedzy jak najwięcej. Przełożyło się to na to, że mogłem sobie pozwolić na kolejny projekt już samemu. Renault Master wyjechał spod garażu, garaż, który kupiłem i te wszystkie jakieś tam swoje plany i marzenia, które miałem, tak jak budowa kampera, czy kontener, który zrobiłem i projekty, które stamtąd wyjeżdżają, to się dzieje. Wiecie, to nie są tylko marzenia, tylko tak po prostu jest. I to tyle.
Ten kontener i budowanie tych kamperów przez ostatnie kilka miesięcy było dla mnie przede wszystkim też taką ucieczką od tych problemów, od jakichś rzeczy, które działy się w moim życiu. I osobiście uważam, że lepiej pracować, skupiać się na czymś i nie myśleć o rzeczach, które za kilka miesięcy mogą być nieistotne, i to mi pomagało. Dlatego powstało tyle kamperów, dlatego tyle się dzieje w moim życiu cały czas. No. Wypracowałem sobie coś w tej Wielkiej Brytanii, mam garaż, możliwości do budowania kolejnych kamperów i na pewno wykorzystam to do maksa, mianowicie zbuduję tam jeszcze kolejne kilka kamperów, zrobię kilka renowacji po to, żeby się w Polsce nie zadłużać, nie brać kredytu na remont tej stodoły, tylko zrobię to za gotówkę i jak dla mnie ryzyko jest bardzo małe, a warto iść po swoje marzenia, po swoje cele, być blisko rodziny, robić to, co się kocha i tego Wam życzę. Także dziękuję Wam przeogromnie w tym odcinku. Do kolejnego. Trzymajcie się. Cześć.